W krzakach parkowych jęki i szmery.
Słuchajcie, ale najważniejsza informacja jest taka. Jest już dobrze. Donald Tusk w Krynicy wczoraj ogłosił, że odparliśmy kryzys.
Ogłosił to. A jak to ogłosił?
Już ogłaszam. Znaczy co, że jak on to powiedział?
No powiedz, co powiedział.
Dobra. Możemy powiedzieć, że Polacy odparli kryzys, łomotał do naszych drzwi, ale ich nie wyważył. Nie, od, nie wpuściliśmy kryzysu do Polski. Oberwaliśmy trochę rykoszetem, ale nie wpuściliśmy tego kryzysu do Polski. No i widzisz?
Naprawdę wielkie słowa. Wiesz, że dzisiaj Jarek się będzie do tego ustosunkowywał.
No to już wiemy jak, no. U, utuskowywał się będzie, tak.
Drzwi były otwarte.
Słuchaj, natomiast jedno jest pewne, czyli tak, w ogóle nie jego zasługa, nie Donalda zasługa, tylko po prostu dobre drzwi.
<laughs> Nie, nasza.
Dobre drzwi, dębina od razu powinna być. To wszystko zależy od stolarza, ślusarza, jaki zamek dokładnie.
Z Judaszem, przez który widać, yy, prawda, pukający kryzys również.
Też, dokładnie. I to musi być dobry zamek antywłamaniowy i wtedy nie puszcza. No nie wiem, jeszcze tam może Graś się położył na tych drzwiach Schetyna, bo taki w miarę wysportowany. I załatwili sprawę, no.
Albo Rysiu Kalisz, no z innego ugrupowania, ale mógł, wiesz, tak się zaprzeć, prawda?
Ale pomógł, ale pomógł. No Rysiu to na pewno. To już, wiesz, drzwi mogły być słabe, nawet, wiesz, i, i, i też Rysiu by powstrzymał, no.
<laughs> Jezu, przepraszam, ale ja to sobie naprawdę zwizualizowałam.
Wszystko, no. Gdzieś jak tak napierają na te drzwi, a tam kryzys puka.
No nie? A z drugiej strony Ryszard.
A jak kryzys puka?
<laughs> A tak.
Kto tam?
Yy, no na przykład listonosz.
Tak, tak, listonosz. Przecież słyszę, że to kryzys. Mówili w Esce, że kryzys.
To nie wpuszczamy.
Czyli Szymon i Iga w Radiu E S K.
A tymczasem Marek Raczkowski, mój idol, nie będzie rysował dla Przekroju.
Mój też. No właśnie, koniec pewnej epoki. Odejście Raczkowskiego ma związek ze zmianami w gazecie.
Dokładnie. Nie wiem, nie wiem jak to będzie. Przekrój bez Raczkowskiego będzie jak Playboy bez nagich dziewczyn. Tak.
Ja to szczerze mówiąc, Szymon, to ja wolę rysunki Raczkowskiego niż nagie dziewczyny w Playboyu.
Ja w sumie też, no rysunki przynajmniej rozumiem.
Szymon Majewski.
This boy is off the chain, man.